Wam pokażę, co kupiłam na Temu, więc ja tu mam rozłożone rzeczy, bo ja już widziałam. Ale zacznijmy od pierwszej rzeczy, którą niestety rozpakowałam, bo była tak ładna. Olejek do ust. To może to tak będzie, bo on grał o krzesło. Tak on się prezentuje. On jest pomarańcz, jest, wybrałam smak pomarańcza. I przepięknie pachnie. I jeszcze będzie mi szła wiśnia. Sobie uzbieram te wszystkie olejki, bo ja tu mam te olejki z temu. Następną rzeczą jest taki talerzyk z My Melody. Zamówiłam go na te. No nie rozwaliło się. To mi się zawsze rozwala to. Takie dwa opakowania, no wiem. Nazwijcie mnie w komentarzach, że jestem, że zamawiam rzeczy dla moich dzieci, ale no tutaj będą świetne miejsce na koraliki i na twoje mini, na pierścionki, więc no to właściwie tutaj jeszcze chcę powiedzieć, że da się to otworzyć, więc tu możecie kryć wasze jakieś karteczki. A tu mamy z Hello Kitty, ale to się psuje mi. O, ja tylko mam Hello Kitty i nie wiem, jak się on nazywa. Teraz mamy coś, co mnie zawiodło. No, to jest też z Hello Kitty, ale to mnie zawiodło. Tak, no normalne, fajne. Ale tutaj to odpadło. Zawiedziona jestem, to odpadło. A tu mamy tak, tylko większe. To jest, jestem tak zawiedzona. To miało być nie takie, na stronie było, że z tym kotem, tylko było inaczej. I nie było pokazane, że to jest kurde urwane. Ale no, jak ktoś chce to dla swojej młodszej kuzynki kupić, to zapraszam do mnie zapraszam na Vinted, bo sobie założę. <laughs> I sobie niech kupi to ode mnie. Będzie miała fajny prezent na urodzinki z Chin. Ogólnie ten talerzyk z My Melody jest tak piękny. Ja wiem, że on jest plastik, ale no jeszcze na Instagrama chcę wrzucić ten haul i to będzie tak pięknie wyglądać w filtrze. Tak wygląda. To nie jest piękne.
Ogólnie mamy tutaj długopisy z Kuromi. Kuromi zarabia czemu te długopisy są czarne, a my właśnie bardzo dużo piszemy. Pani nam każe pisać czarnym długopisem, a ja nie mam czarnych długopisów, tylko mam, no wiecie, zwykłe. Więc sobie kupiłam zapas z Kuromi. Tu mamy błyszczyk taki, tak jak w tamtym holu. Tu mamy takie kwiatuszki. U nas ogólnie w Chińczyku to jest. To kosztuje w Chińczyku 6 zeta. 6 zeta, a to kosztowało na Temu 2,50. Na Temu ogólnie są zamienniki rzeczy z Chińczyka. No na przykład tego nie dostaniesz u nas w Chińczyku. Tego nie dostaniesz. Tu mamy kolejny. I mamy takie diamond painting. I jeszcze mi instrukcja wypadła. A ja nie wiem, kto to coś to jest diamond painting, to takie coś. Więc dobra, otwieramy. No to otworzyłam, ale otworzę jeszcze raz. Przepiękne. To miało być tak ładne, ale jest tak... Nie wiem. Proszę się zgłaszać u mnie w komentarzach pod jakimś shortsem, że chcesz kupić to, to ja ci chętnie to podaruję. Właściwie nie widzieliście, ale ja mam kuferek na kosmetyki. Widzieliście coś? Bo tak przeleciało coś. A, i tu był ten błyszczyk, tamten był kolorek 04, a tu mamy 01. Właśnie niektórzy myślą, moi przyjaciele, że to jest, wiecie co? Do paznokci taki lakier. I tu mamy 01. Polecam wam te błyszczyki. No te otworzyłam, bo one były tak luzem spakowane. To otworzę... Dobra, teraz ten talerzyk.
Niestety jest zwykły plastik. A więc teraz pierwsza dawka. To są te fioletowe. Pokażę wam. To są, one tak się prezentują. Są takie oczy, takie serduszka, takie kwiatuszki, takie gwiazdeczki, takie coś, motylki. I biedronki. I jeszcze takie serca. No i uśmieszki. Więc dobra i to. Właściwie jeszcze w jednej paczkę sobie zaraz zamówię. Idą mi te nitki do robienia bransoletek, bo nie zamówiłam sobie nitek, bo wyszło mi 200 zł prawie za zakupy, by wyszło. A tak to wydałam 100 zeta. No to zleci. Teraz te miski Haribo. Pokażę Wam kolory. Jest taki niebieski. Taki przezroczysty. No taki niebieski, przezroczysty. Taki fiolet. Taki pomarańcz, żeby to można nazwać. Taki żółty. Akurat łapię ostrość dziś. Ogólnie Wam polecam Samsungi, jak chodzi o ostrość, bo on ma mega fajnie łapie ostrość.
Taki czerwony i taki różowy. Patrzcie, jest cały ekran zamazany, tylko się skupia na misiu. Nie wiedziałam oczywiście, jak ktoś ma iPhone'a, ale mówię, że fajnie i nie się ma Samsunga, bo wtedy fajnie łapie ostrość. Patrzcie. To jest zamazane, a widać tylko te. Pokazuję. No i nie wnikam, jak ktoś ma iPhone'a. No w iPhone'ie nie wiem, czy tak jest. Ale no, Samsungi też są fajne. Ja się nie będę z nikim kłócić. iPhony też są dobre. Ale Samsungi też są fajne. Gorsze są już Motorola. I jeszcze jest taka jedna firma, Redmi. Są one tak fajne stworzone. Samsungi i iPhony są najlepsze. Jeszcze raz wasze ASMR. Made in China. Widzę, moje wszystkie koraliki będą z tobą. Dopiero mam te i te. Jeszcze te. Teraz wam pokażę kolory kwiatków tych. No tutaj taki niebieski. One są przezroczyste. Tutaj tu mamy taki środek. Patrzcie, jak tutaj się odwraca, to widać. Taki różowy. Taki laskórowy albo pomarańcz. I taki. No jest ogólnie dużo jeszcze taka mięta. Miętowy jeszcze taki. No i fiolet. Taki fiolet fajny. No więc takie są. Ja wam polecam te kwiatuszki. Myślałam, że ten film będzie tak krótki, ale jest długi. Dużo osób się pyta, czy lubię Gen Z. Oficjalnie nie. Teens jest no moim zdaniem troszkę lepsze. Czy mam dosyć już oglądania odcinków Gen Z.
Wiem, że jest więcej genziar niż tinziar. Ale ja nie wnikam, jak ktoś mnie subskrybuje, jest genziarem. To będzie ogólnie content, unboxingi, jakieś mówione filmy i taneczne. Nie będzie jakichś pogaduszek na temat Gen Z i Teens, to może dwa razy się zjawiły, ale nie. Taki dłuższy jak film. Wytłumaczenie na przykład, czemu robiłam taką długą przerwę, było już takie z Kuromi długopisy. Mamy taki pierwszy Kuromi. I on pisze na czarno. Taki tu mam napis Kuromi. Tu jest tak K, U, R, O, M, I. Tu mamy kolejne i tutaj też jest napisane Kuromi u góry. Kuromi. Taki. Taki. I tu nie ma napisane już Kuromi. Tylko zawsze. I tutaj mamy jeszcze taki Kuromi. I tutaj jeszcze mamy takie z Kuromi. Ja ogólnie nie lubię Kuromi, ale no fajne to jest. Długopisy fajne. Czy tam na niebie? Właśnie trzymałam to od miesiąca trzymałam w koszyku te wszystkie rzeczy i w końcu dopiero to zamówiłam. Jeszcze idzie mi jedna paczka, zaraz zamówię sobie jeszcze jedną paczkę, tylko tam będą cztery rzeczy. No i mój tutaj Stitch. No. Tu mamy taką, ale jakby tą do przyklejania, tą pensitę, pensetę jakby powiedzieć, i to do rysowania. Tu mamy te kolory, a tu mamy dwa takie, tu mamy takie jedno. No patrzcie, czy to nie jest słodkie. I takie. No więc no to na tyle w tym odcinku. Pa, buziaki!